Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Siemano, siemano, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Dj.Breakdance i zapraszam was na kolejny odcinek z Minecraft na moim kanale. Witam wszystkich zgromadzonych na moim tutaj channelu, na moim wideo i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dalszą destrukcją otoczenia, czyli będziemy bawić się w drwala, bo tak jak w poprzednim odcinku tutaj, że tak powiem, się zasiedliliśmy. Tak ja też, no poza odcineczkiem już zacząłem tutaj trochę równać ten teren, jak widać. Nie ma już drzew, tutaj była taka wielka górka. I powoli widzę, że tutaj spadają liście i patyki, bardzo fajnie. I powoli jakby przygotowuję ten obszar pod budowę domu i jakąś taką, że tak powiem, urbanizację tej mojej działeczki, można powiedzieć, zdobytej. No a my tutaj, prawda, no niszczymy, rąbiemy to drzewo, które później też użyję jako budulec prawdopodobnie do domu. Może zrobię tutaj jakieś odgrodzenie tutaj. Tutaj w ogóle z tej strony, słuchajcie, tutaj jest zawsze, tutaj jest zachód słońca, jak widać. I tutaj marzy mi się taki, wiecie, taki jakiś taki balkon, nie wiem, coś w tym stylu. Albo nawet tutaj, słuchajcie, tutaj jest takie bardziej naturalnie to wysunięte. No zobaczcie, jak to wygląda. No to jest coś cudownego po prostu. Niech mi teraz nikt nie mówi, że o, po co tam te shadery, no to jest granie obecnie moim zdaniem bez shaderów w Minecrafta. Oczywiście, jeżeli ktoś ma słaby sprzęt, no to się zgadzam, no ale mija się z celem, bo o wiele ten Minecraft no lepiej wygląda graficznie na tym właśnie modzie. Dobra, idziemy się przespać. Idziemy się przespać, bo kurde, nie chcę, żeby mnie tu jakieś moby dopadły. Właściwie to ja sobie mogę odłożyć te pochodnie na razie. No i piękny wschód z tej strony. Dlatego tutaj ja bym sobie zrobił jakiś taki balkonik. No coś będę myślał na następnych odcineczkach, ale na razie gdzieś tak dotąd chcę wyrównać ten teren. Myślę, że jeszcze rozwalimy sobie to drzewo.
W ogóle też chciałbym wam bardzo podziękować za bardzo pozytywny, zaskakująco nawet pozytywny odbiór tej serii. Wiem, że wiele osób czekało i się doczekało. Może trochę za długo z tym zwlekałem, ale tak jak już tłumaczyłem na poprzednim materiale, nie lubię czegoś nagrywać, jeżeli nie mam na to ochoty. Wtedy to wideo, ten materiał jest taki pozbawiony moim zdaniem, w moich oczach sensu i nie ma takiej energii i etc., etc. Dobra, słuchajcie, jak to pięknie wygląda naprawdę. Cud, miód i orzeszki. Ja tutaj teraz chyba, wiecie co, wyrównam sobie tutaj to. Weźmiemy sobie ze skrzyni, co sobie włożymy tu, dobra. A, widzę, że tu mam ziemię jeszcze. To w sumie to mogę do skrzynki oddać. I wyrównamy, słuchajcie, sobie o... Kurde, jak widzicie, jeszcze moje skille nie są zbyt wysokie w tej grze. Widzicie, muszę się tutaj skupić. I, że tak powiem, nie jestem... Jestem na razie, wiecie, takiej etapy, na takiej etapie takiego początkowego bulidera, jak widać, sobie postawiłem klocka tam, gdzie nie trzeba. Dobra. Myślę, że tutaj ta granica będzie świetna do tego, żeby zakończyć tą działkę. Dobra. Dobra. Dobra, skończyły mi się ten, ale rozwalimy sobie łopatką. Oczywiście, pyk. I sobie wypełnimy. Wypełnimy sobie. Dobra. To sobie wypełnimy tutaj. Pyk. I myślę, że gdzieś, nie wiem, w tej części zrobię sobie, wiecie, na początku jakiś malutki, żeby nie budować jakichś tam pałaców. Zaczniemy sobie od czegoś fajnego. I tutaj mi się wydaje, że w tej części jako pobawię się w jakąś plantację. Jakiegoś takiego farminga w Minecrafcie, tak? Czyli Ale zanim to nastąpi, to myślę, że wybierzemy się gdzieś do jakiejś chyba jednak kopalni, słuchajcie. Tylko sobie coś wezmę, żeby to nie było takie, że wiecie, DJ idzie bez przygotowania. Dobra, weźmy sobie to. I czy... O, w piecyku mamy jeszcze przetopione. Dobra, dobra. Dobra. Dobra, patyki mamy, to sobie skraftujmy teraz. O, krówka idzie. Skraftujmy sobie mieczyk, bo drewniany to już tak troszkę nie wystarcza na moje potrzeby. To już raczej trzeba będzie to wywalić. Dobra, mieczyk, jedzenie i może jeszcze jeden kilof. Cyk. Dobra. I co? I co jeszcze? No i oczywiście pochodnie. Nie możemy zapominać o nich, bo są bardzo ważne. Dobra. Patyki, węgiel. I w sumie to mogę odłożyć. I się gdzieś wybierzemy. Gdzieś niedaleko zejdziemy, może tędy. I gdzieś sobie coś poszukamy. Także jak znajdę jakiegoś cave'a. Dobra, słuchajcie, zrobiłem coś takiego. Podłubałem trochę, zacząłem dłubać w ziemi tutaj z tej strony. Zszedłem trochę poniżej, no i patrzcie, co my tu mamy. Mamy żelazo. Bardzo się cieszę, że mamy pierwsze żelazo, także jest nieźle. Jeszcze sobie... O, pięknie. Kolejne. I myślę, że sobie trochę pokopię na tym poziomie. I po prostu jak niczego nie znajdę, to po prostu... O! Miałem powiedzieć, że po prostu się zagłębię, ale póki co i jak na razie sobie pokopię troszeczkę tutaj. Może nie wiem, tu tą, o tu może postawię, o.
Bo w sumie i tak mi latarnia, pochodnia właściwie rozświetla. Kilof, kilof. To mamy dioryt. Ciekawe, co z tego można zrobić. Bardzo ciekawe. Dawno Minecrafta nie grałem w te najnowsze wersje, więc tym bardziej ciekawią mnie te nowe materiały. Słyszałem też, że dzisiaj przeczytałem takiego newsa, że kozy mają dodać, także studio Mojang nie próżnują, nie próżnują naprawdę. Dobra, ale chyba tutaj już chyba nic nie znajdę na razie. A nie chcę odcinka przedłużać, także chyba sobie wrócę, już pewnie noc jest i będę, oczywiście, że noc jest i są pewnie moby. Także ja nie wiem, jak ja wrócę, ale jakoś wrócę. Bynajmniej. Się boję trochę, ale mam nadzieję, że przeżyję. Ja pierdzielę. Dobra, którędy to się szło? Tędy chyba. I do góry. Do góry chyba tutaj, no nie? Dobra, tutaj. Pod górę. A! Wiedziałem, wiedziałem, no. Odejdź. A! A! Dobra. Spieprzamy do góry, słuchajcie. Spieprzamy do góry. Ojej, oj, dobra. Będę się musiał wybustować, bo tutaj innego wyjścia nie widzę. Och, kurde. Halo, czy my tu jesteśmy? Nie, jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej, to na pewno tu jest, no kurde. Nie chcę zginąć, halo. Dobra, jesteśmy. Dobra, kochani. Ja teraz to wkładam, słuchajcie, do tą rudę żelaza do przetopienia, a wam bardzo serdecznie dziękuję. Jak widzicie, no pierwsze rany podczas walki Strzała w oko chyba nie, w nos dostałem. W co ja dostałem właściwie? Nie no, tak w kark bardziej. I w lewą rękę, także co, no trzymajcie się do kolejnego odcineczka, mam nadzieję, że wam się spodobał. I co, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcinku, gdzie już tutaj coś zacznę może budować. Na pewno sobie troszkę poeksploruję teren, zobaczę może jakieś cave'y znajdę, także co, trzymajcie się, na razie do kolejnego, pa pa!